Pilne wieści w sprawie katastrofy samolotu F szesnaście. Prokuratura właśnie ujawniła. To nie są dobre informacje. Tragiczny wypadek, w którym zginął pilot F szesnaście, wstrząsnął całą Polską. Wszyscy liczą na to, że służby wyjaśnią, co dokładnie wydarzyło się feralnego dnia. Tymczasem prokuratura przekazała właśnie wiadomości, które nie uspokajają nastrojów. Śmierć doświadczonego pilota wstrząsnęła Polską. Katastrofa samolotu F szesnaście w Radomiu była jednym z najtragiczniejszych wydarzeń ostatnich miesięcy. W wypadku zginął pyłk Maciej Slab Krakowian, doświadczony pilot wojskowy, ceniony zarówno przez kolegów z bazy, jak i przez przełożonych. Maszyna rozpadła się na strzępy, a dramat rozegrał się na oczach świadków. Hołd pilotowi oddawali przedstawiciele najwyższych władz państwowych, a cała Polska pogrążyła się w żałobie po jego nagłej śmierci. Trwa trudne i wielowątkowe śledztwo. Prokuratura prowadzi intensywne postępowanie, starając się ustalić przyczyny katastrofy. Śledczy rozpatrują trzy główne hipotezy, ale jak podkreśla prokurator Piotr Antoni Skiba, żadna z nich nie wysuwa się obecnie na prowadzenie. Wiadomo jedynie, że całkowicie wykluczono kryminalny charakter sprawy i celowe działanie. Kluczowe znaczenie mogą mieć zapisy z czarnych skrzynek, choć na razie nie ma pewności, czy uda się je odczytać. Rekonstrukcja samolotu i skomplikowane procedury. Postępowanie może potrwać nawet dwa lata, przyznaje prokuratura. Jednym z powodów jest konieczność rekonstrukcji maszyny, która podczas wypadku została rozerwana na dziesiątki tysięcy elementów. Zwyczajny wojskowy samolot ma kilkadziesiąt tysięcy części, F szesnaście ponad trzysta tysięcy, mówiła w rozmowie z Faktem prokurator Skiba. Odnalezione fragmenty zostaną ułożone i analizowane, aby spróbować odtworzyć przebieg katastrofy. Podobne działania podejmowano już w przypadku innych tragicznych wypadków lotniczych, między innymi katastrofy Malaysia Airlines z dwa tysiące czternastego roku czy polskich samolotów transportowych. Wtedy to właśnie rekonstrukcja pozwoliła ustalić przyczyny tragedii. Dlatego śledczy podkreślają, że w tej sprawie potrzeba czasu, cierpliwości i żmudnej pracy, a szybkie efekty nie są możliwe.